Witajcie, tu Andrzej z witryny Świat Ducha, z kanału Świat Ducha Filmy. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć na temat dwóch stron kłopotów. To znaczy, jakie kłopoty możemy mieć z narcyzami od strony wielkościowej, ciemnej, a jakim, jakie kłopoty możemy mieć z narcyzami ukrytymi. I to jest tutaj bardzo ważne, bo zwykle się mówi o narcyzach wielkościowych, ale posłucha- jeżeli posłuchacie, to zobaczycie, że kto wie, czy ci ukryci nie robią większego spustoszenia życiowego. Zwłaszcza, że są właśnie ukryci, że te ataki są takie nie do końca widziane. Jest tam kilka aspektów tego, które chcę dzisiaj przedstawić. Te filmy nagrywam dla osób wysoko wrażliwych, mających kłopoty z narcyzami, ale też i narcyzami ukrytymi, które mają te osoby kłopoty później z własną straumatyzowaną duszą i to mogą być te traumy, że tak powiem, przewlekłe, wielokrotne, nawarstwiające się. No i za, zainteresowanych duchowością. Dla innych osób, czy dla w ogóle niektórych osób, te filmy mogą być nie, wydawać się niepoprawne czy nieodpowiednie. Dziękuję za komentarze, za polubienia dla kanału i zachęcam do wspierania kanału. Tutaj mamy na obrazku taką drogę w dół idącą. To nie jest jednoznaczne, że ona idzie w dół. Można się, przy, jakby to powiedzieć, zorientować po ustawieniu latarni, tych słupów elektrycznych, które, które pod, podpierają przewody elektryczne. Jeżeli by tych słupów nie było, to można by było w pewnym momencie mieć wrażenie, patrząc się na samą drogę, że ona prowadzi płasko, prawda? Ale jeżeli bierzemy pod uwagę te słupy, to i też i górę na drugim planie, to też możemy widzieć, że ta droga jest bardzo stroma w dół. Bardzo stroma.
I to tak jak Jezus mówił, że jest szeroka droga, która prowadzi na zatracenie. To jest szeroka droga. Tam jedzie jakiś motocyklista, wspina się po tej drodze. Daj Bóg, żebyśmy my to byli, żebyśmy my wyjeżdżali z tego, z tego kotła życiowego, że my wyjeżdżamy z tego w górę, że my wiemy, że w tą stronę jest pod górkę i że, że idziemy od dołu do góry, tak symbolicznie, prawda? Że podnosimy wibracje, że oczyszczamy się. Ale to trzeba najpierw dostrzec, że, że postrzec to, że tam jest gorzej, w dole, tak, symbolicznie. Bo tak, tak można powiedzieć, że taki, taka jest symbolika ludzka, prawda, że, że w, w dół to spada się, o, na przykład spada się, prawda? A podnosimy się i mamy coraz wyższe możliwości. Dobrze, to teraz dzisiaj dwie strony, ciemna i biała. Ciemna to narcyz wielkościowy, biały to narcyz ukryty, wrażliwy, czy czasami nazywany wstydliwym też. Może dołączę tutaj pod tym filmem link do filmu o białej stronie, bo też warto, żeby to rozpoznać, co to jest. Biała strona duchowa, jeżeli ktoś nie wie. Natomiast dzisiaj dwie strony, ciemna i biała. Zacznę od tego, jak, jakie są efekty działania narcyza wielkościowego i narcyza ukrytego. Narcyz wielkościowy wywołuje kłopoty w świecie zewnętrznym u ofiary. Poczucie braku swobody, wolności, rzucanie się, konflikty z innymi ludźmi, tak? To jest <clears throat> taki, jakby to powiedzieć, kłopot zewnętrzny. <clears throat> Przepraszam. Bardzo często ofiary narcyza wielkościowego narzekają na sytuacje, które się wydarzają, które narcyz wielkościowy powoduje, prowokuje, uruchamia. Jest taki niewrażliwy.
Po prostu chce czegoś złego dla ofiary, ale na zewnątrz. Natomiast narcyz ukryty powoduje kłopoty w świecie wewnętrznym u ofiary. I powoduje to delikatnie. Tam nie, nie ma takiego szybkiego uruchomienia. Ta osoba narcyza ukrytego, bardzo często my nie wiemy, z kim mamy do czynienia, bo to nie widać, że ten ktoś jest agresywny. Powoduje kłopoty w świecie wewnętrznym ofiary. Na przykład jakie? Porzuce, poczucie wewnętrznego uwięzienia, że po, po iluś miesiącach, latach życia z taką osobą mamy poczucie wewnętrznego uwięzienia, spętania od wewnątrz, w nas samych. Na zewnątrz nie musimy mieć kłopotów jakichś wielkich. Możemy mieć natomiast wewnątrz siebie poczucie niewoli wewnętrznej, przytłoczenia, ale wewnętrznego. Albo z kolei odwrotnie, pustki wewnętrznej, jeżeli już te nasze przeżycia już idą w lata, że, że po prostu możemy czuć się wyczerpani wewnętrznie, zatruci, bo biała strona wy, wy, wywołuje zatrucia. To nie jest atak taki agresywny, zewnętrzny, tylko zatrucie. No właśnie, jak wygląda atak? I znowu, strona ciemna. Agresja ostra, dźganie, upokarzanie, jakieś przymówki, jakieś oskarżanie, ostre bodźce, jednoznaczne ranienie. Oczywiście narcyz wielkościowy nie będzie chciał brać pod uwagę, że rani, no bo jest narcyzem <clears throat> i on dlatego, czy ona dlatego będzie bardzo przekonana, że ma prawo do ranienia. Prawo do ranienia. To jest jedna z, jeden z aspektów uprawnienia narcyza wielkościowego, że narcyz wielkościowy ma poczucie, że ma uprawnienie do ranienia i bardzo często ma wzorce walki. To znaczy wzorce stresowe, reakcje stresowe typu walcz.
Jeżeli będzie w stresie, a narcyz bardzo często jest w stresie, to pierwsze co będzie chciał walczyć i ma poczucie, że on się broni, takie poczucie, taki syndrom oblężonej twierdzy, że wszyscy są przeciwko niemu. Także i najbliżsi. A może czasami zwłaszcza najbliżsi. Bo tych na zewnątrz to on jeszcze nie zna. Może no on jest taki wspaniałomyślny, że, że jeszcze daje szansę tym ludziom z zewnątrz. Ale tych blisko to on już zna i wie, że chcą dla niego źle. No to jest, to jest taka fantazja narcystyczna, negatywna fantazja. To jest wręcz, można powiedzieć, urojenie. Urojenie to jest, definicja urojenia jest to fantazja niezgodna z rzeczywistością, która nie jest podważana. Narcyz nie podważy swoich urojeń. Nie będzie chciał tego zrobić. Nie będzie tego chciał zrobić i przez to uważam, że jest to choroba psychiczna. Bo w chorobie psychicznej są urojenia. <clears throat> Hmm. Natomiast po stronie białej, jak ta agresja wygląda? Czasami trudno mówić, że jest to agresja. Jeżeli by ktoś z zewnątrz powiedział, że ten człowiek jest agresywny, no raczej nie powie. To jest taka agresja rozmyta. Może być zdecydowanie nierozpoznana, ale jest zatruwająca i działa z czasem. To nie działa od razu. Miesiącami, latami, po kropelce, po kropelce, takie zadymianie, taka para, ale trująca para, trująca. I my możemy <clears throat> wdychać tą parę i przez to możemy się zatruwać tymi fałszywymi postawami, tymi postawami narcyza ukrytego, który nas oskarża o jego czy jej własne niepowodzenia życiowe na przykład. Jaka jest u, odpowiedź u ofiary? Jeżeli mamy do czynienia z narcyzem wielkościowym, który nas rani, szkaluje, poniża, upokarza, w fazie dewaluacji, to ta odpowiedź jest natychmiastowa, nagła, bo czujemy się zranieni. A odpowiedź u ofiary narcyza ukrytego taka jest? Nie. Nie. Odpowiedź jest bardzo przewlekła. Bardzo przewlekła. Osoba będąca ofiarą narcyza ukrytego ma często przekonanie, że ma do czynienia z generalnie miłą, spokojną osobą. No czemu, czemu ja mam o, oskarżać tą osobę o, o, o to, że, że jest jakaś agresywna? No przecież nie, nie czuję, że, żeby była agresywna, czy żeby był agresywny. Jest taki, no może jest taki trochę lelum polelum, może ma ten człowiek jakieś poczucie bycia ofiarą na przykład, no ale no wiele ludzi to ma, no więc czemu, czemu się czepiać? Ale narcyz ukryty, podobnie jak narcyz wielkościowy, nie bierze odpowiedzialności za siebie, za swoje działania, za swoje postawy. I przez te miesiące, przez te lata, nawet dekady, to osoba żyjąca w pobliżu takiego człowieka, w cudzysłowie chcąc nie chcąc, będzie zbierać tą odpowiedzialność na siebie. Bo tamta osoba i tamte siły duchowe wyrzekają się odpowiedzialności. Oni mają poczucie wielkościowe, poczucie uprawnienia, że mogą zrzucać, tak jak małe dziecko, jak, jak niemowlę. Bo sam Vaknin, profesor sam Vaknin mówi, że, że narcyz jest na poziomie bardzo małego dziecka, a nawet niemowlęcia, dwa, dwa lata, trzy lata życia. To jest tak, tak, taki poziom rozumowania. My mamy do czynienia w, w osobie narcyza ukrytego z takim małym dzieckiem, z takim bardzo, bardzo małym dzieckiem, które ma potrzeby, a jednocześnie nie chce brać odpowiedzialności za siebie. No bo wiecie, no dla, normalnie jest, że przy tak małym dziecku to odpowiedzialność za nie ponosi Ra- rodzic, zwykle matka, bo nawet ono jeszcze jest za małe, żeby, żeby tak na, na, na full time się y, tym dzieckiem o, opiekował ojciec, prawda? Matka wie lepiej, matka czuje to dziecko o wiele lepiej, bo tam jeszcze bardzo dużo jest kwestia czucia, prawda? Czucia, trzeba się wczuć w to niemowlę, co on, czego ono potrzebuje. I tak samo jest z tym narcyzem ukrytym. On czy ona będą prezentowali takie właśnie postawy. Czyli z jednej strony będą zatruwali, atakowali długotrwale, a z drugiej strony będą emanowali energiami bardzo małego dziecka. I to jest odwołanie do naszego instynktu macierzyńskiego, ojcowskiego. To, co profesor Sam Vaknin mówi, że to jest fantazja dwóch matek, że nasze wnętrze, nasza dusza wchodzi w fantazję, że my mamy być matką dla tego, dla tej osoby. Bo stamtąd przychodzą takie wibracje. Takie wibracje, które uruchamiają u nas potrzebę zaopiekowania się tamtą osobą. To jest bezwiedne, to, to się odwołuje do podstawowych mechanizmów w człowieku. To jest, to, te, te mechanizmy są mechanizmami przetrwania całego gatunku, więc są ogromnie silne. I teraz jakaż jest perfidia tych sił białych tutaj, ciemnych też, ale tutaj specjalnie białych, że uruchamiają u nas tak silny mechanizm, któremu my często nawet się nie jesteśmy w stanie przeciwstawić, ponieważ nie, nie, możemy nie, nie wiedzieć, co się w nas uruchamia. A będzie się w nas coś uruchamiało. Będziemy przełączani na tryb zasilania kogoś na zewnątrz. Że my się w tym momencie nie liczymy, że ważniejsza jest tamta osoba, w domyśle niemowlę, i to tamtą osobą muszę się teraz zająć, bo to jest, na tym polega przetrwanie gatunku. Od tego zależy przetrwanie gatunku, czy ja się zajmę tamtą osobą, tym narcyzem ukrytym. To jest część właśnie tej współdzielonej fantazji, czy, czy, czy tej fantazji dwóch matek.
Także oczyszczanie się z tego, uwalnianie się z tego, no, zajmuje jednak dosyć znaczną część samoświadomości potrzeba, żeby, żebyśmy w ogóle doszli do tego, że mamy do czynienia z odpaleniem się mechanizmów opieki nad niemowlęciem. Dobrze, co dalej? Jaki, jaki obszar podlega degradacji? Mając do czynienia z narcyzem wielkościowym, mamy do czynienia z profanowaniem relacji. To znaczy, dzieje się to relacyjnie. My liczymy na dojrzałą, pozytywną relację, natomiast narcyz ma ukryty cel sprofanowania tego. <clears throat> Ma ukryty cel taki, żebyśmy mieli kłopot w tej relacji, żebyśmy poczuli się, że my jesteśmy winni, że my jesteśmy niedostateczni, że, że my jesteśmy ułomni, że jesteśmy gorsi, bo strona ciemna to jest też hierarchia. Czyli jeżeli hierarchia, no to narcyz wielkościowy oczywiście będzie z pomocą tych sił ciemnych, które za nim stoją, będzie się mocno wynosił. Będzie pokazywał, co to nie on. Tamte, tamte ciemne, duchowe, nierzadko duże anioły, czy półbogowie nawet, będą pokazywać, gdzie jest miejsce ofiary i że jest to miejsce właśnie nisko, właśnie w, w pozycji podporządkowanej. A jednocześnie, jeżeli my będziemy chcieć cokolwiek jakoś analizować, argumentować, a co nie, co nie, że tak powiem, co nie jest polecane jeszcze opisywać nasze własne przeżycia, no to po drugiej stronie będzie to nie, nie przyjmowanie do wiadomości, po prostu odrzucanie jakichkolwiek argumentów, będzie tam, tamte ciemne siły nadludzkie są tak inteligentne, że będą z rękawa sypały wytłumaczeniami przeciwko nam. To pokazuje, jak niegodziwy ten narcyz wielkościowy jest, jak bardzo nieczyste intencje ma wobec nas, wobec relacji. I co bardzo ważne, że jedną z najważniejszych cech narcyza jest nieprzyjmowanie do wiadomości czyichś przeżyć, czyichś stanów wewnętrznych. Bo tak jak, jak to ktoś ładnie powiedział, w świecie narcyza żyje tylko jedna osoba i jest nim sam narcyz. Także nie łudźcie się, że wy jesteście postrzegani jako ktoś żyjący, jako ktoś mający prawo przeżywania. Natomiast w, w, u narcyza wielkościowego jest to bardziej jawnie robione. To znaczy ofiary narcyza wielkościowego będą poniżane, będą traktowane bardzo nieprzyjemnie, nieprzyjaźnie. <clears throat> A z kolei taka ofiara wewnątrz siebie może prze, po, przeżywać dysonans poznawczy, taki dysonans, zaburzenie takie roz, rozpoznania, w czym jest, bo jednocześnie będzie miała uruchomione wzorce opieki nad niemowlęciem. O czym już mówiłem. Wzorce nie, opieki nie, nad niemowlęciem. I z jednej strony będziemy chcieli dawać dużo miłości i się opiekować niemowlęciem, a z drugiej strony będziemy otrzymywać ciosy, razy, e, ataki. I jak tutaj z tego wyjść? Jak to w cudzysłowie duże niemowlę nas tak rani. I trzeba naprawdę dużej mądrości, żeby zauważyć, że u nas się odpalił program opieki nad niemowlęciem. Program związany z przetrwaniem i to nawet nie nas samych, ale całego gatunku. Jest to bardzo, bardzo silny program. To jest tak niegodziwe, to jest tak nieczyste, że odwołuje się do jednego z największych, najsilniejszych mechanizmów nieświadomych w nas samych.
Żeby nas podporządkować, żeby na, z nas ściągnąć energię, żeby zrobić z nas źródło zasilania, bateryjkę. A jednocześnie jeszcze my jesteśmy poniżani, szykanowani, oskarżani. To jest ciemna strona. A jak strona biała? Jakie są sposoby tego ataku? Tutaj jest, tutaj sposoby ataku są ukryte, bo to narcyz ukryty jest, strona biała, duchowa. I jest powolne, bardzo powolne degradowanie życia ofiary. Jak tam było profanowanie relacji, to tutaj nie ma profanowania relacji. Tutaj ten człowiek wygląda na bardzo sprawnego czasami w relacjach, nie, nie sprzeciwia się jakoś, nie, nie próbuje jakoś yy, wzburzać się, jest po, wydaje się być bardzo pokorny, często usłużny, często opiekuńczy. To może bardzo mylić, zmylać. Taki narcyz ukryty wydaje się być pokornym sługą. Narcyzi ukryci, jak sam Wachnin mówi, że są to narcyzi, którzy ponieśli klęskę, chcieli być narcyzami wielkościowymi, ale się nie udało. Otoczenie utwierdziło ich w, w przekonaniu, że nie mają szans, nie, nie są wystarczająco silni i się zapadli. Ten narcyz ukryty jest takim narcyzem zapadniętym. I tak dlatego wygląda tak pokornie. Dlatego taki nie jest arogancki.
Nie mówię, że to jest świadome, bo to za białą stroną, za, za narcyzem ukrytym stoi biała strona duchowa, która też nie jest w cudzysłowie lepsza. Za chwileczkę powiem, że może być gorsza niż, niż ciemna. Bo tak jak tamten ciemny chciał mieć sługę, podnóżek w, w osobie ofiary, to tutaj narcyz ukryty nie profanuje relacji, ale degraduje życie ofiary. Degraduje życie, czyli to zatruwanie dotyczy całego życia ofiary. Ta ofiara może nawet nie wiedzieć, nie być w stanie zauważyć, że jej życie oto właśnie się degraduje, bo jest w takim kokonie, w takim płaszczu, w takim, pod takim parasolem. I pod tym parasolem jest coraz bardziej i coraz bardziej trująco, coraz więcej tej mgły, tego gazu zatruwającego białego. Niby nie ma co się przyczepić, bo to jest jakby białe. Biała strona jest w cudzysłowie tak zrobiona, że ma markować, udawać bycie świetlistą, czystą, boską energią. Bycie tymi dobrymi. Ale nie jest. Wytwarza taki kokon, taki parasol, obejmuje pod tym parasolem swoją ofiarę, tworzy środowisko dla tej ofiary pod tym parasolem. Niby takie opiekuńcze, niby takie dobre, niby takie przyjazne, ale zatruwające. I życie ofiary jest degradowane. Tutaj jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, że osoba narcyza ukrytego, często narcyzki ukrytej, ona wygląda jako pokorna służka, pokorny sługa, ale ona ma nadal uprawnienie, że ma prawo, tylko że teraz ma prawo jeszcze do czegoś większego. Ma prawo do życia innych osób i w długiej perspektywie.